Witam Was w nowej serii na kanale pod tytułem Szybkie i proste zdobienia. Tak jak tytuł wskazuje, w tej serii będę Wam prezentowała pomysły na proste i ekspresowe zdobienia paznokci, które może wykonać nawet początkująca osoba. Zaczynam tę serię od szylkretowego zdobienia, które pojawiło się na chwilę w poprzednim moim materiale o uzupełnianiu paznokci. Zanim zaczniemy, jeszcze mała ciekawostka. Szylkret oznacza skorupę żółwia, tak więc to zdobienie jest inspirowane motywem zwierzęcym. Jeśli chcecie się przekonać, jak szybkie i proste w wykonaniu jest to zdobienie, serdecznie zapraszam Was na materiał. Cześć, tu Aniela, witam w kolejnym filmie na kanale NGNails. Do wykonania stylizacji potrzebujecie hybrydy w pomarańczowym odcieniu, bazy aqua, półtransparentnego czarnego lakieru do paznokci lub czarnej hybrydy pomieszanej z topem oraz pędzelka lub sondy do zdobień. Zdobienie będę wykonywała na paznokciach uzupełnionych żelem. Na dwóch paznokciach położyłam już cienką warstwę hybrydy w pomarańczowym odcieniu. Nakładam jedną warstwę hybrydy, ponieważ po pierwsze wzór wymaga nakładania wielu warstw, więc unikam nakładania dodatkowej. Po drugie, mój lakier jest bardzo dobrze kryjący. Na utwardzony pomarańczowy lakier nakładam bazę Aqua. Baza Aqua służy do tworzenia właśnie takich rozmazanych wzorów. Na nieutwardzoną bazę nakładam lakier Black Ghost. Jak widzicie, tworzę nim nieregularne plamki. Dzięki bazie Aqua produkt rozmywa się na powierzchni paznokcia. Gdy zdobienie jest gotowe, utwardzam je w lampie. Następnie na całą powierzchnię paznokcia nakładam cienką warstwę lakieru Black Ghost i ponownie utwardzam całość w lampie. Teraz nakładam ponownie bazę Aqua i dokładam lakier Black Ghost na środek utworzonych wcześniej plam. W ten sposób w środkowej części te plamy będą bardziej intensywne. Na koniec nakładam jeszcze niewielką ilość czarnej hybrydy w sam środek plamki. Na pozostałe paznokcie nakładam lakier w odcieniu ciemnego brązu. Ja wybrałam Haters Go Home od Indigo. Utwardzoną i gotową stylizację na koniec pokrywam topem. Użyłam tutaj topu No Wipe od Pepe Nails. I tak prezentuje się cała stylizacja. Jak widzicie, zdobienie jest naprawdę banalne w wykonaniu, a całą robotę robi tutaj tak naprawdę baza aqua oraz transparentny czarny kolor. Następny film z tej serii planuję zrobić w tematyce walentynkowej, ale chętnie się też dowiem, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w takim tutorialu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i jak zwykle do usłyszenia w kolejnym materiale.